Ten nieznajomy ląd, brzeg jak niebieska mgła. To mój zgubiony dom, który znam, dobrze znam. Wiem, że spotkamy się i już nie będziesz sam. Nie, nie, nie zagubię się. Idę tam, słońca blask, awantura, o czułości gest, awantura, o zazdrości cień, o radości dzień, o dyskretny szept, o miłości sens, o kaprysu śmiech, o powrotu brzeg. Awantura.
Bardzo dobrze jej powiedziałaś. Takich rzeczy nie wolno puszczać płazem, moje dziecko.
Tak, tylko że Wanda jest śmiertelnie obrażona, a zbliżają się imieniny naszej przełożonej.
No to co?
Jak to co? Co roku święcimy je na specjalnej uroczystości. Mamy pianistki, skrzypaczki, chór i deklamatorkę. No i zawsze na koniec przedstawiamy apoteozę mądrości w żywych obrazach.
Dobrze, ale co ma z tym wspólnego obrażona Wanda?
Jak to co? Bez Wandy wszystko na nic. Wanda jest najlepszą boginią mądrości w całym liceum. Stoi na środku sceny z płonącym kagankiem oświaty, a jedna z nas klęka przed nią i schyla się nisko.
Co ci jest, Basieńko?
Nie, nic, babciu. Już wiem, jak sobie poradzę. Muszę tylko porozmawiać z panem Szotem.
No, było nieźle, ale słuchajcie, jeszcze raz spróbujemy tylko głośno, wyraźnie i optymistycznie, dobrze?
Dobrze.
I...
Święta miłości kochanej ojczyzny.
Zróbmy sobie chwilkę przerwy, dobrze? Ach. Cieszę się, że panią widzę, panno Wando. Mam nadzieję, że również w tym roku zgodzi się pani kreować rolę bogini mądrości. Kostium już na panią czeka.
Jeszcze się zastanawiam, ale chyba się nie zdecyduję. Na pewno któraś z pani świetnie sobie z tym poradzi.
Ależ panno Wando, bez pani moja praca nie ma zupełnie sensu.
Trudno.
A ja już wszystko zaplanowałem. Pani stoi w tej powłóczystej szacie z kagankiem w ręku, a Basia Bzowska klęczy przed panią i składa hołd w niskim pokłonie.
Basia Bzowska.
No właśnie. Szkoda, że pani tak stanowczo odmawia.
Odmawiam? No przecież mówiłam panu, że dopiero rozważam, czy odmówię, czy też może zgodzę się.
A, rozumiem. To może w międzyczasie niech pani przymierzy kostium, dobrze?
Aha.
Piękny.
Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadła smakują trucizny, dla ciebie język pęka nie zelżywe, kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, nie dziś w umyśle rozkoszy prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
Dziewczęta, szybciutko. Zabieramy instrumenty. Zmieniamy dekorację. Już, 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 szybciutko. Zapałki. Spokojnie, spokojnie.
Ty światło szerzysz, o dostojna pani. Ty nas ku zorzy prowadzisz z otchłani. Ty swą pochodnią precz odganiasz mroki, ku prawdzie wiodąc zawsze nasze kroki. Płonie! Boże, Wanda!
Biegnij po wodę!
O Boże!
Kurtyna!
Proszę o spokój! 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 Dziękuję.
Wandziu, no co ty?
Wybaczysz mi Zygmunta?
Obaj ci pojedynkowicze są dla mnie tylko powietrzem. To przecież przez ich głupotę stało się to wszystko.
Dzień dobry, Wandziu.
Dzień dobry.
To dla ciebie. Proszę.
Dziękuję.
Już nikt mi ciebie nie odbierze.
Hola! Wygrałeś, przeszedłeś dwie próby. Ale to jeszcze nie wszystko. Wprawdzie krokodyla ci podarowałam, ale jest rzecz, którą trudniej zdobyć niż krokodyla.
Ale powiedz tylko co? A zdobędę. Dla ciebie zdobędę wszystko.
Julku, musisz zdobyć moje serce. Ale tego nie zdobywa się ani odwagą, ani siłą, ani nawet sposobem. Serce zdobywa się tylko sercem.
Jutro już wychodzę ze szpitala, ale Wandzia jeszcze kilka dni poleży.
I tak za mało. Ja uważam, że powinni byli pozwolić tej Wandzie, żebyś tak troszkę przyrumieniła.
Ależ babciu, jak można tak nie mieć serca?
Nie gadaj głupstw. Przecież wiesz, że ja mam serce jak z masła, ale nie znoszę pychy u młodych dziewcząt. Czy ja byłam pyszna, kiedy byłam młoda? Kiedy miałam 15 lat? Proszę zapytać tych, którzy mnie wtedy znali. Z daleka przyjeżdżali, żeby mnie zobaczyć.
Babcia była piękną i bogatą panną na wydaniu.
O, moje ty słoneczko.
No a panienki Maurycy Beniowski. Proszę, spokój, spokój, proszę o spokój, spokój. Co, ja co? Rok temu wyruszyła pierwsza polska wyprawa na Spitsbergen. No niestety nie wszystkie wyprawy kończą się szczęśliwie. Przykładem może być zaginięcie młodego polskiego geografa w Andach, Adama Bzowskiego. Bzowska. Czy to jest ktoś z twojej rodziny?
Nie, panie profesorze. Ja nie słyszałam o tym, a wujek i ciocia też nigdy nie wspominali o kimś takim.
To na dzisiaj koniec. Do widzenia.
Chciałabym cię, Basiu, prosić o protekcję. Ja także czytuję powieści Olszowskiego.
Nie mogę, Wandziu. Wujaszek jest bardzo dobry, ale nie mogę nadużywać jego dobroci. Przyrzekłam mu, że już nigdy nie narobię takiego zamieszania.
A dla innych mogłaś to zrobić?
Mogłam, ale wplątałam się w awanturę, a wujaszek...
Więc nie weźmiesz mojego pamiętnika?
Nie.
Wiesz, co ci powiem? Kpię sobie z tego twojego niby wujaszka i z ciebie. Ty znajdo!
Znajda. Powiedziała na mnie znajda. Chciała mnie obrazić.
Tylko głupi człowiek może myśleć, że znajda jest obraźliwym określeniem. Tylko głupiec wymawia je z pogardliwym uśmiechem.
Dlaczego tak sądzisz?
To proste. Znajda jest najniewinniejszym stworzeniem Bożym, któremu dzieje się najstraszliwsza krzywda. Znajda jest bezbronnym pisklęciem, wyrzuconym z gniazda przez burzę. Najtkliwszym czynem Dobrego człowieka jest podniesienie samotnego dziecka z bruku i przytulenie go do serca.
Nigdy nie wiem, kiedy grasz, a kiedy mówisz poważnie.
No Boże, dlaczego wy wszystkie jesteście takie same?
O!
Żadne o! O! Muszę cię zaprosić do operetki. Jest tam pewna Jadwiga, która mówi to samo, że nie wie, czy udaje, czy mówię serio.
Cudownie moja miła, we dwoje jest żyć.
Lecz miłość to cygańskie dziecię, ani jej ufaj i ani wierz.
Oj Halino, oj jedyna dziewczyno moja.
Nie ma grabio, nie, pan obraża mnie, ja żal do pana mam.
Więc pijmy, więc pijmy na chwałę miłości, co darzy nas wszystkich rozkoszą.
Jak miło, jak błogo, aż przyznać się wstyd. Lecz obym cicho szat.
Cyt. <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz, ptaszku mój, zanuć mi cudny śpiew. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, nuć cudowny miłości zew.
Ach, serce swe ja temu dam, kto w zamian swoje odda sam. A zyskać je ten będzie mógł, kto miłość złożył u mych stóp.
Te przedstawienia są czasami komiczne.
<laughs> Tak.
Ale Jadwiga tańczy cudownie. Ma taki słodki uśmiech. Pójdziesz ze mną i powiesz jej, że ja nigdy nie udaję, dobrze?
Kiedyś z tobą pójdę i może ją przekonam.
Zostajesz na przedstawieniu?
Niestety dzisiaj nie mogę. Dzisiaj muszę porozmawiać z ciocią Stasią. To będzie długa i poważna rozmowa. Muszę wszystko wiedzieć.
Basieńko, co ci jest? Nie chcesz jeść i nawet nie przyjdziesz do nas.
Ciociu, ja muszę z ciocią porozmawiać.
Słucham cię, Basiu.
Ciociu, ciocia nie jest moją ciocią. Wujek też nie. I babcia Tańska też nie jest moją babcią. Czy to prawda, ciociu?
Tak, to prawda.
To dlatego nazwała mnie Znajdą. Dlaczego? Dlaczego mi ciocia nic o tym nie mówiła? Dlaczego ja nic nie wiem o swoich rodzicach? Tylko tyle, że nie żyją. Dlaczego, ciociu?
Widzisz, Basiu, byłaś maleńkim dzieckiem, kiedy to wszystko stało się. Nie chcieliśmy ci mówić. Chcieliśmy, żebyś żyła szczęśliwym życiem w naszej rodzinie, jak wszystkie dzieci. Ale wiedziałam, że musi nastąpić taki dzień, kiedy zapytasz o to. Jesteś już dorosła, więc mogę ci powiedzieć wszystko. Byłam jedyną przyjaciółką twojej mamy. Była taka samotna, nie miała żadnej rodziny. Ojciec twój przywiózł ją jako swoją żonę z Francji. Sam również nie miał rodziny, gdyż stracił ją w czasie działań wojennych.
A kim był mój tata?
Był uczonym, geografem.
Boże, to profesor mówił na lekcji o moim ojcu, Adamie Bzowskim, a ja nawet o tym nie wiedziałam. Zaginął w czasie wyprawy w Andy.
Tak, ojciec twój zaginął i pomimo poszukiwań nie odnaleziono jego ciała. Wtedy to, kiedy jechałyście z mamą, zdarzył się ten straszny wypadek.
Pamiętam tylko tyle, jak taka ciocia powiedziała mi, że mama poszła do Bozi i że jeżeli będę się modlić, to mama mi zawsze pomoże. I to prawda. O wszystko, co poproszę, spełnia się.
To była doktorowa Budziszowa. Dzięki niej, wujkowi Walickiemu i wujkowi Olszowskiemu znalazłaś nowy dom. Bardzo cię kochamy. Bóg cię do nas przysłał. Masz nasze serca i dom nasz jest twoim domem.
Kocham cię, ciociu.
Maleńka moja.
I kocham was wszystkich.
Jak ja mam pani dziękować?
A daj pokój, moje dziecko, to żadna zasługa. W tym przeraźliwym mieście nie można gadać z żywymi, to przynajmniej na cmentarzu człowiek ma trochę radości. No, posadziłam parę kwiatków. To i cóż, przynajmniej mam jakieś zajęcie.
A pan doktor?
Pan doktor bardziej się cieszy tyfusem niż mną. Ach, mężczyźni w ogóle tacy są. Twój ojciec na przykład ruszył gdzieś na koniec świata, zamiast siedzieć w domu z młodą żoną.
I ze mną. Nie pamiętam taty.
Ale on ciebie pamięta, jak byłaś maleńka. Na pewno kochał was obydwie. Ale swoją pracę też kochał. <laughs> Mój mąż na przykład godzinami może rozmawiać o wycinaniu migdałków, a jego przyjaciel aptekarz o nowych miksturach na kaszel, a ich przyjaciel, przedsiębiorca pogrzebowy, który gra z nim w pikietę, o podwójnych trumnach z wyściełaniem. <laughs> A jak już jesteśmy przy śmiertelnym towarzystwie, to co się dzieje z tym upiornym aktorem, co to straszy w biały dzień?
A, z panem Walickim. Co niedziela przychodzi do babci na obiad i kłócą się do wieczora. <laughs> Bardzo się postarzał.
Czy nadal zgrzyta zębami?
Nie, już nawet nie, tylko w niedzielę. <laughs>
<laughs> To pozdrów ode mnie swoich bliskich. I tego Walickiego też. <laughs> Tak ci dziękuję, że mnie odwiedziłaś, bo z listów pani Stasi wcale nie wynikało, że z ciebie już taka duża i ładna panna.
Ale ja wcale nie czuję się duża. Państwo Olszowscy chyba też tak o mnie nie myślą. Nawet o mamie i o tym nieszczęściu. Nawet o tym nigdy ze mną nie rozmawiali.
Nie potępiaj ich, moje dziecko. Im też nie było łatwo przeprowadzić się przez dzieciństwo bez łez i wielkich smutków. Pewnie czekali, że sama zapytasz i zrozumiesz. <laughs> Przecież tak niedawno zawiązywałam ci kartkę z adresem na szyi, <laughs> a teraz już sama trafisz do Warszawy.
Teraz to się już nawet w dalekim świecie nie zgubię.
W dalekim świecie? A po cóż ty miałabyś jechać w daleki świat?
Tylko tak mi się powiedziało.
Dokąd to? Czy panna oczów nie ma? Złotówkę trzeba zapłacić.
Dzień dobry, panie Michale.
Panna Basia.
To właśnie ja.
Ale panienka urosła. W ogóle.
Musi pan Michał koniecznie do nas przyjść i opowiedzieć, jak mu się wiedzie. Bardzo panu Michałowi do twarzy w tym mundurze.
Naprawdę? Bardzo panienka łaskawa.
No to do zobaczenia. Adres pan Michał pamięta?
Oczywiście, że pamiętam. Chwileczkę. Panno Basiu, proszę się nie gniewać, ale złotóweczkę trzeba zapłacić.
Kiedy ja... Proszę.
Gdzie się podziały te książki?
Co się stało?
No zaczęło się znowu.
O czym ty mówisz?
7 kartek, 7 kołnierzyków, teraz znowu 7 tomów geografii świata Somera. No.
Stachu, histeryzujesz.
No ale...
A geografię wzięła Basia.
Basia po co?
Myślę, że szuka ojca na mapie.
Nie przeszkadzaj sobie. Wpadłem tylko zobaczyć, co u ciebie słychać.
U mnie po staremu.
Na pewno? Mam wrażenie, że jest inaczej. Dawniej zachodziłaś do mnie po szkole, opowiadałaś pyszne ploteczki o gimnazjalistkach, a dziś sam muszę tu zaglądać, żeby w ogóle wiedzieć, że jesteś w domu.
To nie tak.
Ja też myślę, że nie tak. A jak, Basiu?
Wujaszku Złoty, czy ty znasz profesora Somera?
Tego Somera?
Tak.
Znam, a czemu pytasz?
A czy wujaszek mógłby do niego napisać list polecający?
A po cóż? Dobrze, dziecko, napiszę. Wiesz, gdzie mieszka?
Tak.
Ten nieznajomy ląd Brzeg jak niebieska mgła. To mój zgubiony dom, który znam, dobrze znam. Wiem, że spotkamy się i już nie będziesz sam. Nie, nie, nie zagubię się. Idę tam, słońca blask, awantura, o czułości gest, awantura, o zazdrości cień, o radości dzień, o dyskretny szept, o miłości sens, o kaprysu śmiech, o powrotu brzeg. Awantura. Ta miłość nie zostawi mnie, odnajdzie drogę, ona wie, że spotkamy się. Już nie będziesz sam. Jedna chwila powitania gest. No i odpływam, gdzie miłość jest.